Kłamał. A teraz będzie musiał się z tym zmierzyć. Nadszedł ten moment. Nie ma już miejsca na ucieczkę, ani wymówki, która przykryłaby zniszczenia. Prawda, która została wciśnięta pod milczenie, teraz domaga się zapłaty. To, co będzie teraz powiedziane, powinno było być wypowiedziane, gdy jeszcze istniał szacunek. Ale wybrał brudniejszą drogę. Drogę zaniechania. Drogę oszustwa. A teraz pojawia się z tą wymuszoną szczerością, jakby to było wystarczające, aby oczyścić bałagan? Niech stanie się jasne. Nie chodzi tylko o czyn. Chodzi o wszystko, co zostało zniszczone w tym procesie. O puste spojrzenie, o nieobecność, o zerwaną ufność. Zanim kłamał, z drugiej strony odczuwano. Każde milczenie bolało, każdy fałszywy gest ranił. I nawet bez dowodów serce już wiedziało. Wiedziało i nosiło ciężar w milczeniu. Teraz nadchodzi spowiedź. Ale ten, kto słucha, nie jest już naiwny. Kłamstwo wszystko zmieniło. Wytworzyło dystans, nieufność, chłód. Kto kłamie, łamie coś, czego nie można odbudować słowami. Słowa nie sklejają tego, co zostało rozbite. Możesz mówić, powiedzieć wszystko, ale nie miej nadziei na przyjęcie. Decyzja teraz leży w rękach tego, kto został zraniony. A może to, co próbuje się uratować, od dawna już umarło. Możesz mówić, powiedzieć wszystko, ale nie miej nadziei na przyjęcie. Decyzja teraz leży w rękach tego, kto został zraniony. A może to, co próbuje się uratować, od dawna już umarło. Bo istnieje ogromna różnica między żalem a strachem przed utratą. Kto żałuje, czuje, przyznaje się, znosi. Kto się boi, biegnie za stratą dopiero wtedy, gdy dostrzega, że drzwi się zamykają. A w tym przypadku to jest oczywiste. Nie mówi się z prawdziwego żalu, ale ze strachu przed konfrontacją z pustką. Ze strachu przed zmierzeniem się z własną tchórzliwością, z niezdolności do zniesienia własnego sumienia, tylko że jest już za późno. Za późno na udawanie, że jest się szczerym, za późno, aby spróbować wymazać to, co zostało naznaczone. Za późno, aby myśleć, że wszystko wróci na swoje miejsce tylko dlatego, że podjęto decyzję o mówieniu. Kto się myli, ma prawo spróbować, ale kto został zraniony, ma prawo tego nie akceptować. I nikt nie jest zobowiązany do rozpoczęcia na nowo tylko dlatego, że ktoś inny obudził się za późno. Istnieje niewidoczna granica, która, gdy zostanie przekroczona, nie ma powrotu. A kiedy kłamie się spokojnie, patrząc w oczy bez pośpiechu, to właśnie w tym momencie się to osiąga.
Moment, w którym słowo przepraszam brzmi pustko. Moment, w którym obecność drugiego człowieka już nie przynosi spokoju, tylko hałas. Moment, w którym nieobecność zaczyna boleć mniej niż obecność. Prawda może być powiedziana, ale nigdy nie będzie wystarczająca sama w sobie, bo kłamstwo, które przyszło przed nią, wykopało zbyt głęboki dół. I są uczucia, które po tym, jak zostały zdeptane, nie podnoszą się już z powrotem. Ani z tysiącem prawd. I choćby się mówiło, choćby się próbowało naprawić, istnieje zmęczenie, które nie cofa się. Jest rodzaj bólu, który uczy, by przestać czekać, by przestać ufać, by przestać akceptować okruchy uwagi, jakby były dowodem miłości. Kto kłamie, często myśli, że kontroluje wszystko, ale nie dostrzega, że stopniowo staje się kimś, kto nie jest wart ryzyka. Kimś, kto, nawet będąc obecnym, zadaje więcej ran niż daje uściski. I to jest moment, w którym się gubi. Nie w samym czynie, ale w nawyku kłamstwa, w powtarzaniu, w chłodzie, z jakim się neguje, w spokoju, z jakim się manipuluje, w chłodzie, z jakim się oszukuje, jakby to było naturalne. Mówiąca teraz prawda nie ma mocy, jaką się wydaje, że ma. Nie odkupuje, nie oczyszcza, nie zaciera. Ona tylko potwierdza to, co już dawno było odczuwane. I jednocześnie stawia kropkę na iluzji, że może to nie to. A ta kropka ma ciężar, ma ból, ma decyzję. Ktoś, kto stoi po drugiej stronie, słuchając, nie czeka na pocieszenie. Zastanawia się, czy warto kontynuować udawanie, że wciąż można wierzyć. I może jedyną rzeczą, która teraz pozostała, jest odwaga, by odejść. Nie złością, nie dla zemsty, ale na koniec. Bo uporczywe trwanie w tym, co rani, to odkładanie nieuniknionego. To dalsze pchanie otwartą piersią relacji, która już umarła, tylko nikt nie chciał jej pochować. I to jest błąd. Myślenie, że można naprawić wszystko po zniszczeniu wszystkiego. Myślenie, że wystarczy powiedzieć pomyliłem się, aby oddać drugiemu to, co zostało zabrane. Myślenie, że ból drugiej osoby można wyleczyć rozmową. To, co zostało złamane, to nie tylko zaufanie. To bezpieczeństwo. To szacunek. To prawda w spojrzeniu. Teraz każde słowo brzmi jak puste echo. Każdy gest wydaje się być przemyślany. Każda próba zbliżenia generuje jeszcze większy dystans. Nie da się zbudować czegoś nowego na czymś tak zanieczyszczonym. Kiedy fundament gnije, wszystko, co rośnie nad nim, tonie. Więc mów. Mów, co musisz powiedzieć, ale nie oczekuj natychmiastowej odpowiedzi. Nie oczekuj współczucia. Nie oczekuj, że druga osoba będzie udawać, że nic się nie stało. Kto kłamie, zasiewa wątpliwości, które kiełkują przez długi czas.
I zbiera ciszę, dystans, zmianę w spojrzeniu. Zaufanie, gdy pęknie, nie hałasuje. Ale zniszczenie jest głębokie, nie jest widoczne od razu. Czuje się je stopniowo, w każdej małej chwili, w której już nie wierzy się, kiedy patrzy się i już nie dostrzega bezpieczeństwa, kiedy się słyszy i już nie słyszy prawdy, kiedy się przytula, a ciało się cofa, mimo że jest razem. To jest to, co robi kłamstwo. Ono nie tylko rani, ono kradnie. Kradnie czas, kradnie prawdę, kradnie miłość. A kto kłamie, rozumie zniszczenie dopiero wtedy, gdy widzi drugiego cicho. Nie krzycząc, nie dyskutując, po prostu milcząco. Bo milczenie to ostatni etap rozczarowania, a w tym milczeniu nie ma chłodności, jest wyczerpanie. Są granice, które były przekraczane tak wiele razy, że nie ma już siły, by spróbować ponownie. Więc niech teraz wszyscy mówią wszystko. Ale niech zrozumieją, czas na przebaczenie nie kupuje się w desperacji, ani obietnicami, ani łzami. Trzeba znacznie więcej niż słów. Trzeba prawdziwej zmiany. I nie zawsze jest na to czas. Kto kłamie, ryzykuje utratę. A kto słyszy kłamstwo, raz jeszcze próbuje zrozumieć. Za drugim razem wciąż stara się uwierzyć. Za trzecim razem uczy się nie oczekiwać już niczego. I to jest moment przełomu. Kiedy druga osoba uczy się, że zasługuje na więcej. Zasługuje na szacunek. Zasługuje na prawdę od samego początku. Nie po tym, jak wszystko się zawaliło. Teraz to, co zostanie powiedziane, ma małą wartość, bo nie pochodzi z miłości, przychodzi z desperacji, a desperacja nie buduje zaufania, tylko ujawnia lęk przed samotnością. Tak, należy przyznać się do błędu, ale nie należy oczekiwać oklasków za to. Nikt nie jest bohaterem za to, że przestał kłamać. To tylko minimum, to tylko to, co powinno być zrobione od początku. Nie da się zwrócić tego, co zostało wyrwane pięknym zdaniem. Nie da się odbudować uczucia poprzez przeprosiny. I nie zawsze zasługuje się na drugą szansę. Prawda może być wyzwalająca, ale może być też końcem. Bo nie sadzi się kłamstwa i nie oczekuje się miłości w zamian. Kto kłamie, musi zaakceptować konsekwencje. A najważniejsza z nich jest taka. Może być za późno, bo jest coś, co łamie się wewnętrznie, coś, co już nie wróci do poprzedniego stanu. Nie ma znaczenia, ile się próbuje, nie ma znaczenia, ile się płacze. Są ślady, które pozostają. I pozostają nie po to, by przypominać o miłości, lecz by nie powtarzać błędu akceptowania okruchów. Trudno to zaakceptować, trudno przyjąć, że straciło się coś, co miało się w rękach, ale stracić z własnego wyboru to najsłodsza z goryczy, bo to nie był przypadek, to nie był los, to była decyzja, powtarzana, zimna.
To było kłamanie, gdy się było kochanym. To była zdrada, gdy się było obdarzanym zaufaniem. To było ukrywanie, gdy się było patrzonym z prawdą. I tego nie da się zmazać słowami przepraszam. To, co się złamało, nie jest przedmiotem. To sposób, w jaki było się postrzeganym. To miejsce, które zajmowało się. To uczucie, które istniało, a teraz cofa się z obrzydzeniem i odrazą. Ból kłamstwa to nie tylko wiedza o tym, co się wydarzyło. To pamiętanie każdego fałszywego gestu, każdego wykonanego zdania, każdego udawanego spojrzenia. To przeżywanie wszystkiego na nowo i odkrywanie, że nic nie było prawdziwe. Że podczas gdy oddawałaś się z duszą, druga osoba chowała się spokojnie. I z tego rodzi się dystans, nie jako kara, ale jako naturalna reakcja kogoś, kto nie może już dłużej dźwigać ciężaru brudnego związku. Związku, który dusi, ściska i koroduje. Kłamstwo zawsze wymaga zapłaty. Ona wymaga czasu, szczegółów, milczenia. Wymaga, gdy dotyk już nie dotyka. Gdy spojrzenie nie szuka drugiego, ale gubi się na ziemi. Gdy obecność bardziej przeszkadza niż pociesza. A najcięższe w tym wszystkim jest dostrzec, że ten, kto skłamał, być może dopiero teraz coś czuje. Teraz, gdy stracił. Teraz, gdy drzwi się zamykają. Teraz, gdy miłość stała się obroną. Teraz, gdy nie ma już kogo oszukiwać. Szansa istniała. Była tam i została zmarnowana, podeptana, ignorowana. Podczas gdy druga osoba wierzyła, marzyła, planowała. Podczas gdy druga osoba broniła. Podczas gdy druga osoba wybaczała drobne błędy, nie zdając sobie sprawy, że za nimi kryje się coś większego. Teraz prawda nadeszła, a razem z nią ciężar wiedzy, że nie jest się już mile widzianym, że czas rozmowy minął, że chęć kontynuowania wygasła, bo przychodzi moment, kiedy miłość się męczy. Męczy się czekaniem na zmianę, która nigdy nie nadchodzi. Męczy się wiarą w tych, którzy tylko obiecują. Męczy się wyciąganiem ręki i otrzymywaniem pogardy. Męczy się robieniem wszystkiego i byciem oszukiwanym. A kiedy przychodzi zmęczenie, nie ma powrotu. Nie ma znaczenia, co się mówi. Nie ma znaczenia, co się obiecuje. Kiedy serce się zamyka, to nie jest duma. To jest ochrona. Więc niech się mówi, niech się tłumaczy, ale niech się nie oczekuje odpowiedzi, bo kto kłamie raz, wybrał swoją drogę, a na tej drodze nie ma miejsca dla tych, którzy cenią prawdę. Ból zdradzonego nie jest tylko emocjonalny, jest mentalny, jest fizyczny, jest codzienny.
Jest patrzeniem w lustro i zastanawianiem się, co się zrobiło źle. Jest ożywieniem wspomnień i czuciem się idiotą za zaufanie. A teraz kto spowodował to wszystko, chce naprawić. Chce zebrać kawałki, których nawet nie wie, gdzie upadły. Chce odbudować coś, nawet nie czyszcząc tego, co zniszczył. Prawda, która przychodzi późno, ubrana jest w tchórzostwo. Przychodzi bez siły, przychodzi bez wiarygodności. Przychodzi bardziej, aby złagodzić winę sprawcy, niż by uleczyć ból cierpiącego. A to nie jest odkupienie, to egoizm, to rozpacz, to samozachowawczość przebrana za żal. Kto kłamie, przyzwyczaja się do manipulacji, a kiedy widzi, że stracił kontrolę, biegnie, aby powiedzieć prawdę. Ale nie z miłości, z paniki, z obawy przed koniecznością zmierzenia się z pustką, którą spowodował. Tylko że teraz milczenie po drugiej stronie to sprawiedliwość. Jest zasłużone, jest ciężkie, tak, ale jest konieczne. Nie każda historia wymaga pojednania. Niektóre potrzebują zakończenia. I być może to jest właśnie ten przypadek, bo prawda powiedziana za późno jest jak pomoc, która przychodzi, gdy serce już stanęło, nie ratuje, tylko potwierdza śmierć. Więc niech się mówi, mów wszystko, ale zrozum, to już nie ma znaczenia, bo gdy ból narasta, uczucie się zmienia. Nie chodzi już o chęć zrozumienia. Chodzi o to, aby nauczyć się nie pozwalać na to ponownie. Umysł zaczyna odrzucać wspomnienia. Ciało cofa się niechcący. Dusza zamyka drzwi z taką siłą, że ten, kto jest na zewnątrz, czuje uderzenie. A to uderzenie nie jest spowodowane złością. Jest wynikiem zmęczenia, wyczerpania z powodu zbyt długiego upierania się przy czymś, co dawało coraz mniej. Kto kłamie, oczekuje współczucia, gdy prawda wychodzi na jaw. Ale zapomina o czasie, kiedy kłamał bezwzględnie. O czasie, gdy druga osoba płakała i nie dostawała nawet wyjaśnienia. O czasie, gdy druga osoba prosiła o klarowność i dostawała tylko więcej zamieszania. A teraz chce pośpiechu? Chce objęcia? Chce wysłuchania? Nie. Teraz milczenie odpowiada. Odległość odpowiada. Nieobecność odpowiada. Bo ten, kto musiał sam zmagać się z kłamstwem, teraz uczy się wystarczać sobie bez tego, kto kłamał. I nie ma sensu prosić o jeszcze jedną szansę, jeśli nie zadbano o pierwszą. Kto nie szanuje początku, nie zasługuje na nowe rozpoczęcie. Zaufanie buduje się małymi gestami, jednak niszczy je jeden moment. A gdy się wali, porywa wszystko. Porywa plany, porywa intymność, porywa nawet dobre wspomnienia, bo każde wspomnienie zaczyna boleć. Nic nie jest bardziej okrutne niż uświadomienie sobie, że było się prawdziwym wobec kogoś, kto manipulował każdym słowem.
Nic nie rani bardziej niż przypomnienie sobie szczęśliwych chwil i zadanie sobie pytania, ile z nich było rzeczywistych. To właśnie robi kłamstwo. Przywraca przeszłość z innym spojrzeniem. Ona psuje nawet to, co było piękne. Przemienia kocham cię w wątpliwość. Przemienia uścisk w nieufność. Przemienia wszystko w ciężar. I nikt nie wytrzyma wiecznie pod tym ciężarem. Kto kłamie, myśli, że wystarczy teraz się zmienić. Że wystarczy powiedzieć prawdę i wszystko wróci do normy. Ale zapomina, że wyrządzone szkody nie znikają po spóźnionej reakcji. Są rany, które się nie goją. Są miłości, które, nawet będąc miłością, nie przetrwają złamania. Bo miłość może być wielka, ale szacunek jest większy. A tam, gdzie umiera szacunek, miłość gnije. Prawda wypowiedziana teraz nie zmaże tego, co zostało zrobione, gdy wybrano kłamstwo. Nie przywraca tego, co zostało złamane w milczeniu. Nie leczy tego, co zostało rozdarte z lekceważeniem. Mogą być próby, mogą być zmiany, ale to nie obliguje nikogo do zostania. Kto zniósł ból kłamstwa, przeszedł już wewnętrzną żałobę. A żałoba nie pozwala na łatwy powrót, bo to, co umiera wewnątrz, zabiera kawałki, zabiera blask w spojrzeniu, zabiera pragnienie wiarę, zabiera spokój zaufania. Zaufanie nie znika, jest odbierane, odbierane powoli, w każdym geście, który nie zgadza się z słowem. Odbierane, gdy odmawia się oczywistego. Odbierane, gdy przysięga się na coś, co się wie, że jest fałszywe. Odbierane, gdy druga osoba dostrzega, że jest sama, nawet w towarzystwie. A gdy to zaufanie zostaje wyrwane, pozostaje echo wątpliwości. Spojrzenie, które szuka, ale nie znajduje już bezpieczeństwa. Dotyk, który próbuje, ale już nie sięga. Cisza, która waży więcej niż jakikolwiek krzyk. Teraz to, co pozostało, to obecność, która już nie przyjmuje. Dotyk, który już nie nachodzi, głos, który już nie porusza. I wszystko to, co kiedyś było schronieniem, stało się niewygodne. Nie można oczekiwać trwałości tam, gdzie było porzucenie. Nie można żądać przebaczenia tam, gdzie nie było prawdy. I nie można prosić o miłość z powrotem, gdy zabiło się troskę. Błąd nie był tylko kłamstwem. Był czas, w którym się je utrzymywało. Każdy dzień, w którym patrzyło się w oczy, udając szczerość. Każde wymyślone przeprosiny, każda skonstruowana historia. To był brak szacunku ukryty pod zasłoną rozproszenia. Ktoś, kto wybrał kłamstwo, musi zaakceptować, że być może zabił uczucie, które najbardziej pragnęło prawdy. A ten, kto został zraniony, ma pełne prawo odejść w milczeniu, pewnie, w całości.
Bez wyjaśnień, bez kartki, bez ostrzeżenia. Bo kto kłamie, pewnego dnia odczuwa, ale kto odczuwa, już niczego więcej nie pragnie. To nie chodzi o dumę, to chodzi o szacunek do siebie, o świadomość, że dotarło się zbyt daleko i że kontynuacja byłaby aktem tchórzostwa wobec własnego serca. Niech każdy radzi sobie z wyborami, które podjął, i niech się nauczy. Kiedy kłamiesz kogoś, kto cię kochał, największą karą nie jest bycie nieprzebaczonym, to uświadomienie sobie, że nie jesteś już potrzebny. Jeśli ten tekst poruszył coś w tobie, jeśli wydobył na powierzchnię coś, co próbowałeś uciszyć przez długi czas, daj teraz lajka. Skomentuj poniżej. Prawda nigdy nie przychodzi sama. Ona wymaga. Lub powiedz, co czujesz po swojemu. To miejsce jest dla tych, którzy doświadczyli bólu oszustwa i zdecydowali się nie milczeć więcej. A jeśli ta wiadomość skłoniła cię do refleksji, zapisz się teraz. Ten kanał jest dla tych, którzy nie akceptują już częściowych prawd, ani półśrodków w uczuciach. Jest dla tych, którzy wybrali odwagę, nawet jeśli boli, nawet jeśli kosztuje, nawet jeśli kończy, bo ból prawdy wyzwala, ale kłamstwo niszczy.